Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję koni rasy Sugarbush Draft z firmy CollectA dwa tysiące dwadzieścia. Na początek zajmiemy się klaczą. Jest ona maści karo-tarantowatej, nazwałam ją Katrin. Na ciele nie ma żadnych e, odmian, jednak jej pyszczek jest tylko zaróżowiony. Klacz jest bardzo dobrze wyrzeźbiona, ma zaznaczone wszystkie mięśnie. Niestety jej kasztany nie są pomalowane, ale na całe szczęście są zaznaczone. Klacz ma lekko zaznaczoną fakturę sierści i również wyrzeźbione strzałki kopytowe. Jej grzywa jest dosyć krótka, dzięki temu można na nią robić akcesoria, bo ta grzywa w żaden sposób nie odstaje jakoś mocno od modelu, także do akcesorii jak znalazł. Ogon jest akurat dosyć długi i taki bujny. Jej malowanie jest bardzo fajne, bardzo podoba mi się wykonanie tej derki na jej zadzie. Wszystkie plamki są bardzo ładnie namalowane i sama klacz też nie ma żadnych mankamentów, jeżeli chodzi o malowanie, wszystko jest w porządku. Jedyna rzecz, do której mogłabym się przyczepić, to jest malowanie kopyt. Jakoś tak nie przypadło mi ono do gustu. Klacz ma przeuroczy pyszczek i naprawdę bardzo mi się podoba i uważam, że jest godna polecenia. Teraz pora na źrebaczka. Nazywa się on Topaz i jest maści ciemnogniado-tarantowatej. Źrebak ma na swojej głowie gwiazdkę, jego grzywa jest w postaci irokeza, a ogonek jest taki bardzo fajny, falujący na wietrze. Źrebak jest przedstawiony w takiej dosyć dynamicznej pozie i wygląda, jakby sobie brykał.
Tak samo jak jego mama, ma bardzo dobre wykonanie i bardzo fajne malowanie. Ma wrzeźbione wszystkie mięśnie, lekko zaznaczoną fakturę sierści, jednak ten źrebaczek w przeciwieństwie do klaczy nie ma wrzeźbionych kasztanów. Ale to jest taki mały detal, który w zupełności mi nie przeszkadza, a sam źrebaczek jest naprawdę przesłodki i mega mi się podoba. Podsumowując, uważam, że konie Sugarbush z firmy CollectA są naprawdę świetne. Bardzo podoba mi się ich malowania i z racji tego, że oba te konie mają dosyć taką dynamiczną pozę, to świetnie się razem komponują i uważam, że ta parka jest naprawdę godna uwagi. Jeżeli ten odcinek się Wam spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I pamiętajcie o przeczytaniu opisu, bo tam znajdziecie linki do stron, na których możecie kupić te konie.